Wśród roślin nasiennych okrytonasienne stanowią grupę najbardziej wyspecjalizowaną, najliczniejszą i najbardziej zróżnicowaną. Rośliny te są u szczytu ewolucyjnego rozwoju. Zalicza się do nich ponad trzysta tysięcy gatunków dostosowanych do różnych środowisk i reprezentujących wszystkie możliwe typy morfologiczne, od okazałych stumetrowych drzew po występującą w naszym klimacie wolfię bezkorzeniową, mającą ciało zredukowane do kulistych plechowatych członów, a dorastającą do półtora milimetra. Jednakże najbujniej okrytonasienne rozwijają się w klimatach tropikalnych. W porównaniu z nagozalążkowymi rośliny okrytozalążkowe usprawniły proces rozmnażania się. Przede wszystkim wytwarzają typowe kwiaty, zwykle obupłciowe, które powstały z przekształcenia zbiorów liści zarodnionośnych i płonych. Mikrosporofile okrytozalążkowych, czyli pręciki, zbudowane są zazwyczaj z nitki pręcikowej i główki pręcika. Główkę tworzą cztery worki pyłkowe, czyli mikrosporangia. Rozwijający się w ziarnach pyłku gametofit męski składa się tylko z dwóch komórek, wegetatywnej oraz generatywnej. Istotnemu przekształceniu uległa żeńska część kwiatu.
Ponad zalążnią słupka zazwyczaj znajduje się szyjka zakończona lepkim znamieniem. Tak jak u nagozalążkowych, w ośrodku każdego zalążka komórka macierzysta makrospor przechodzi mejozę. Trzy komórki potomne zanikają, z czwartej rozwija się zredukowany gametofit żeński. Przyjmuje on postać woreczka zalążkowego. Zwykle woreczek zalążkowy jest zbudowany z siedmiu komórek. Przy jednym biegunie woreczka zalążkowego, najczęściej w pobliżu okienka, grupują się jądra komórki jajowej i dwóch synergid. W centralnej części znajduje się jądro centralne, które powstaje w wyniku zlania się dwóch jąder haploidalnych i dlatego jest diploidalne. Na przeciwległym biegunie woreczka od strony komórki jajowej lokują się trzy antypody. Pyłek u okrytonasiennych może być przenoszony przez owady, wiatr lub w inny sposób. Musi on trafić na znamię słupka. Jeżeli to nastąpi, kiełkujące ziarno pyłku z komórki wegetatywnej wytwarza łagiewkę, która wrasta w słupek aż do woreczka zalążkowego. Komórka generatywna dzieli się na dwie komórki plemnikowe, które wędrują wzdłuż łagiewki pyłkowej. W chwili, kiedy dotrą do woreczka zalążkowego, jedna łączy się z komórką jajową, a druga z jądrem centralnym. W pierwszym wypadku powstaje zygota, w drugim triploidalna komórka macierzysta bielma wtórnego. Dochodzi więc do podwójnego zapłodnienia. Z zygoty rozwija się zarodek mający jeden lub dwa liścienie. Jądro triploidalne, dzieląc się, tworzy tkankę odżywczą, czyli bielmo wtórne. Osłonki zalążka po zapłodnieniu twardnieją i przekształcają się w łupinę nasienną. Ściana zalążni przekształca się w owocnię i razem z nasionami tworzy owoc, kolejny charakterystyczny dla okrytonasiennych twór, ułatwiający proces rozprzestrzeniania się nasion. Ale to już inna opowieść.
Prawdopodobnie właśnie sposób rozrodu spowodował, że okrytonasienne zdominowały rośliny nagonasienne i opanowały dziś większość zbiorowisk lądowych. Zamknięcie delikatnych zalążków w słupku chroni je przed uszkodzeniami. Podwójne zapłodnienie sprawia, że substancja zapasowa dla zarodka tworzy się dopiero po powstaniu zygoty, a więc kiedy na pewno zostanie zużyta. Dzięki zaś udziałowi owadów w precyzyjnym przenoszeniu pyłku, okrytonasienne mogą go produkować znacznie mniej. Taki oszczędny rozród wpłynął na przyspieszenie całego cyklu życiowego okrytonasiennych. To też znacząca większość z nich to rośliny zielne, jednoroczne lub dwuletnie.